Dirbu, chodź tu.
Tak, parkuję po prostu. Bo nie chcę, żeby auto się zmoczyło.
Ale po co ma, po co parkować?
Nie pytaj!
Dirbu.
To jest moja fantazja.
Jak możemy je zabrać ze sobą?
<laughs> Poczekaj.
E, Dirbu, twoje auto jakby
Co ty z nim zrobiłeś? A ty...
się odczepiło.
Odczepiło, kurwa. Jestem stary, no co ty robisz? Zaraz, kurna, wpadniemy w ziemię i zrobimy taką dziurę, jak będą puzzle. Co ty robisz? Jak co?
Nie kłóć się z Matwizem.
Boże, przepraszam.
Co się właśnie stało?
Oglądam.
Ty latasz. U mnie latasz.
Dobrze, cieszę się.
What is, what is this sorcery? Stop fucking.
To!
O!
Czemu auto się...
Co wy robicie?
Co się stało?
Ja się was pytam, co się stało.
Gdzie jest twoje auto?
Moje?
<laughs> A co się z nim w ogóle stało?
Tutaj. Zaczęło się palić.
No mnie całe zaczęło płonąć. Boisz się?
O, jedziemy.
Hello, this is nine one one. What emergency service do you require?
<laughs> Chodź tu.
Okej.
Jeszcze, jeszcze.
Masz dwie...
Ekskluzywne opony. Gdzie jest puszka z sprayu?
Castoramie, nie.
<laughs> W Castorami.
Dobrze, zanim to poczekaj.
Ale gdzie idziemy? A.
Nie wiem.
Nie wiem. Nie wiem. Nie wiem. Nie wiem.
Dobrze, szybko.
Nie wiem.
To jest płyn chłodniczy, spokojnie.
Ale gdzie wy jedziecie?
A, okej.
Szybko jedź za mną.
<laughs> Dojadę. A!
No.
W ostatniej chwili.
Chodź.
To tak groźnie wygląda, jak kurna kręcące się ostrze i celuje perfekcyjnie na, na ciebie.
<laughs>
Plus jesteś pod górką.
O!
Ups. Widzisz, to był świetny plan, tylko jakbyśmy nie ginęli wcześniej. Wiesz co, odjedźmy trochę.
What the fuck?
Zrobienie misji dostajemy.
Co się stało? Co? Co? Ty to widzisz?
Jedź tam! Jedź tam! Jedź tam do tego auta! Jedź! Jedź! Jedź!
Jakby nigdy nic. Slendy! Atakuje nam! A nie Tytana. Wleć w niego. Kurna, co ty robisz? Nara. Kurna, umiera.
They said it could not be done. They said
Nie wylądujesz na Tytanie.
Kto tak?
they were wrong.
O, hmm. Um, ja pierdzielę! Wylądowałaś na Tytanie. Co ty robisz? <laughs> Ja nie mogę w nikogo strzelić. <laughs> Ja pierdzielę. Ej, nie, ej, Tytan nie ma śmigła. Ej, nie, to my nie mamy śmigła. <laughs> Ja wiem, jak to wyjść spokojnie. Ale ja mam plan. Got it, baby! Teraz wyląd... To jest wieża! Puh. To jest jeszcze wyżej!